Żeby dobrze żyć, to trzeba mieć pasję. Żeby być szczęśliwym w życiu i sprawdzonym, trzeba mieć pasję i to nie jedną. Życie jest wtedy naprawdę bogate. Pasja poszukiwania rodzinnych korzeni to zrodziła się bardzo, bardzo wcześnie. Wtedy, kiedy jeszcze byłam dzieckiem. Byłam najmłodsza z trójki rodzeństwa wtedy i wszędzie z rodzicami jeździłam. To mi się bardzo podobało. I na Jabłonne, i do Konina, i wszędzie, gdzie rodzice jechali, to ja z nimi, ale też wiele osób przyjeżdżało do naszego domu rodzinnego, tam gdzie się urodziłam. To był bardzo duży dom, przestrzenny i wiele osób przyjeżdżało z wielu stron Polski, tam długo przebywali w czasie wakacji. Ja jako dziecko słuchałam, patrzyłam, z rówieśnikami bawiłam się i ciągle pytałam, skąd są, kto to jest, jakie pokrewieństwo. No i w ten sposób ja tak wchodziłam w tę rodzinę. Lubię szperać w tych biografiach ludzkich. I to mi bardzo pomaga nawiązywać kontakt, następny kontakt z wieloma osobami. No, największym moim autorytetem życiowym, największą miłością życia mojego to była moja mama, moja mamunia. Ona pochodziła z Jabłonny, z rodu Nowaków i to była cieplutka osoba, bardzo wrażliwa, która dużo opowiadała, a ja ciągle pytałam. Wtedy, kiedy już żeśmy dojrzeli, kiedy już mieliśmy wnuka, zrozumiałam, że to wszystko, co wiem, czego dowiedziałam się, to wszystko muszę spisać, bo myśli są ulotne i to powiedziałam wtedy, że tego, czego ja nie zrobię, to pewnie już nikt nie zrobi. I dlatego rozpoczęliśmy od konkretnych poszukiwań rodziny, od zbierania danych, to znaczy dat urodzin, dat odejścia. Pół roku zbieraliśmy, ja już to sobie notowałam, pisałam, także od gdzieś rozpoczęłam to bardzo sumiennie, Mówię o rodzie Nowaków, gdzieś od wakacji. Po nowym roku już miałam drzewo genealogiczne, a 26 kwietnia było spotkanie całego rodu Nowaków. No to spotkanie było ukoronowaniem tej mojej pracy. Podobnie się działo z rodziną Konopczyńskich. W tym roku odbyło się już razem ze spotkań Konopczyńskich i Nowaków 10 spotkań. Czyli 10 spotkań wielkich rodów Nowaków i Konopczyńskich. Lubiłam słuchać, lubiłam pytać, lubiłam mówić, no to tym samym, tym sposobem dużo się dowiadywałam. A mamunia opowiadała, dużo opowiadała tam o tych, gdzie się urodziła, o tych ziemiach, o domu rodzinnych, o krewnych. I oczywiście i o tej, a ja mamuniu, a jak się tańczyło wtedy, a jak się ubierało, no jak wyglądały te wszystkie spotkania, te wyjścia do kościoła, wyjścia na jakieś takie spotkania rówieśników. No i mamunia opowiadała mi. No i najwięcej to fascynowały mnie te nakrycia głowy. Mamunia mówiła, że nie należało wychodzić, nie było to w dobrym tonie, kiedy dziewczyna z dobrego domu wychodziła z odkrytą głową. Także te kapelusze to mnie wprowadzały w taki świat baśni. Ciągle widziałam do tej pory, widzę tę mamunię, która idzie w tym kapelusiku, gdzieś tam się z kim spotyka, że idzie na mszę poranną inaczej ubrana, że idzie na nieszpory też inaczej ubrana, inna sukienka, lekutka, powiewna lub cieplutki płaszczyk. I to, ten klimat taki, który mamunia mnie wprowadziła, to on ze mną szedł. Kiedy ja już byłam w liceum, to ja sobie kazałam uszyć kapelusiki. W tej chwili to już jest tego dużo, to znaczy po drodze one albo je pocięłam, albo dałam dzieciom na zabawę noworoczną i albo jak już syn był w liceum, to on też coś tam z tego robił, jakiegoś przebierańca. Ale kolejno kupowałam nowe, następne i w tej chwili zgromadziła się duża kolekcja. Są to kapelusze przeważnie firmowe.
Jest ich pokaźna kolekcja, ponad 100 będzie na pewno. Ja jeszcze nigdy ich nie policzyłam, ale chyba się kiedyś zabiorę za to. Nie mam takiego jednego pomieszczenia, wielkiego salonu na kapelusze przeznaczone. Mam swoją garderobę, ale ta garderoba jest i tak za mała, bo kapelusz wymaga. W pewnym okresie życia zaczęłam swoje myśli przenosić na papier. Najpierw powstały 4 książki pisane prozą, ale ostatnią książką, którą napisałam, to jest poezja. Poezja napisana pod wpływem nakryć głowy. Moja poezja wybrała dla siebie barwne otoki kapeluszy. Są one dla niej jak gdyby aureolą szczęścia. Spod nich wychodzi czysta, pachnie miłością i wspomnieniami. Bywa kolorowa i radosna. Kapelusze dodają jej uroku. Ona w zamian je uszlachetnia. Tym samym powstała znakomita para. Ona i on. Wiosna, lato czy zima zawsze razem. Również jesienny wiatr czy deszcz może przynosić radość i szczęście, bo połączyła je miłość. Nakrycia głowy, spod których zrodziła się liryka, a których fotografie znajdują się obok niej, stanowią część kolekcji, jaką zgromadziłam i nadal gromadzę i współtworzę. Wyrażają one moją wyobraźnię, myślenie, po prostu całą moją osobowość. To są 3 wielkie moje pasje. To jest moje życie. One wypełniają całe moje życie. One są nierozerwalnie związane. Ale co byłoby warte życie, gdyby nie było właśnie tej pasji? Najpiękniejsze jest to, że mamy właśnie marzenia. A marzenia mamy po to, żeby się spełniały.